Dzień dobry, moi drodzy. Zapraszam Was na lekcję matematyki. Dzisiejsza nasza matematyka to będzie taka matematyka ćwiczenia praktyczne, ponieważ to, co będziemy dzisiaj robić, to będą zadania, które na pewno przydadzą Wam się w rzeczywistym, prawdziwym życiu. Dlatego, że nadeszła wiosna, wychodzicie na dwór, bawicie się w różne zabawy, wymyślacie różne zawody, nawet sportowe, w których próbujecie się zmierzyć z kolegą i sprawdzić, kto wygrywa, kto przegrywa. Wobec tego przed nami pierwsza taka zabawa, w której możecie wziąć udział. Teraz bawi się w nią Janek i Tomek. Wobec tego otwórzcie ćwiczenia matematyczne na stronie 26 i zacznijmy od ćwiczenia pierwszego. Jak widzimy, Janek i Tomek urządzili zawody w rzutach na odległość. Popatrzmy, co zrobili chłopcy. Chłopcy umówili się, że długość swoich rzutów będą mierzyli krokami. I teraz zatrzymam się na moment tutaj nad tym, właśnie nad tą informacją i chciałabym, żebyście mi zastanowili się i powiedzieli mi, czy takie mierzenie długości za pomocą kroków jest mierzeniem dobrym, czy nie za bardzo. Czy jest to mierzenie sprawiedliwe, uczciwe, czy nie do końca. Chodzi mi o to, że popatrzmy, Janek i Tomek, dwaj koledzy, to chłopcy, którzy mają różny wzrost. Widzimy, jeden chłopiec jest wyższy, drugi jest niższy. Jeden chłopiec robi dłuższe kroki, żeby dojść do celu, drugi chłopiec robi mniejsze kroki, żeby dojść do celu. Czy uda się, jeżeli jeden chłopiec będzie mierzył swoimi krokami swój rzut, na jaką odległość rzucił woreczek, a drugi będzie mierzył swoimi krokami swój rzut, czy dojdą do tego, który wygrał? Myślę, że nie do końca. Na początku, jeżeli rzucą woreczkami, tak jak tutaj w tym przypadku, że Janek rzucał żółtym woreczkiem, a Tomek czerwonym, gdy upadną woreczki na ziemię, na trawę, to łatwo rozstrzygnąć, który wygrał. No bo oczywiście woreczek, który poleciał, upadł najdalej, to jest woreczek zwycięski. Oczywiście warunek, tak jak tutaj chłopcy przygotowali się do tego zadania, położyli sobie tutaj jakąś gałązkę na ziemi, czyli wyznaczyli miejsce, z którego będą rzucać. A więc rzut, zupełnie zadanie sprawiedliwe i rzut został wykonany poprawnie. Woreczek, który upadnie dalej, wygrywa. A więc w tym miejscu możemy się zatrzymać i od tego momentu możemy powiedzieć, że wiemy, kto zwyciężył. Jeżeli natomiast chłopcy będą mierzyli swoje odległości krokami, no to właśnie, popatrzmy. Żółty woreczek Janka upadł obok drzewa, a woreczek Tomka upadł dalej. I teraz tak, Janek odliczył 9 kroków, Tomek też odliczył 9 kroków. No i teraz pytanie, no to ktoś powie, to mają remis. Skoro Obaj odmierzyli swoje odległości od gałązki do upadku woreczka, do woreczka, no to znaczy, że jest remis. Czy to prawda? No nie, bo widzimy, że woreczek jednego chłopca upadł dalej. No właśnie, i to jest to, o czym mówiłam na początku, że długość kroków zależna jest od naszego wzrostu, od długości nóg. No i może się zdarzyć, że jednemu i drugiemu koledze wypadnie taka sama ilość kroków, a jednak zwycięzcą jest jeden z nich. A więc, moi drodzy, jeżeli decydujemy się na taką zabawę i chcemy w ten sposób odmierzać odległości, to musimy wtedy wyznaczyć jedną osobę, która będzie nam tę odległość odmierzać swoimi krokami, bo ona te kroki będzie robiła za każdym razem takie same, no i będzie wiadomo, kto wygrał. Natomiast jeżeli raz jeden będzie liczył kolega, raz drugi będzie odmierzał kroki, no nie do końca będzie to tak, jak być powinno. Możecie się w to pobawić, oczywiście na podwórku, i sprawdzić, czy mam rację. Natomiast, moi drodzy, jak widzimy, takie odmierzanie odległości nie należy do najdokładniejszych. I trudno powiedzieć, że ktoś na przykład, kto swoją pracę opiera na przykład na bardzo dokładnym mierzeniu, może posłużyć się krokami. Mam na myśli chociażby stolarza, który będzie robić meble. Czy on może się opierać na krokach? Będzie liczył kroki, krokami. Za pomocą kroków odmierzy na przykład długość mebli, które chce wykonać. No pomyślcie sobie, czy może się zdarzyć, że wkradnie się tutaj jakiś błąd. Bo ja myślę, że ten błąd jest bardzo prawdopodobny, a wręcz powiem pewny. Dlatego, moi drodzy, mamy inne przyrządy, inne pomiarowe narzędzia, które pomagają nam podczas mierzenia długości. Takimi pomiarowymi narzędziami są chociażby linijki w naszych piórnikach, które powinny być. Oczywiście pan stolarz linijką taką małą nie może się posługiwać, bo ona jest dla niego za krótka. On ma miarę stolarską. Pani krawcowa natomiast, która chce uszyć sukienkę czy spodnie, dla niej linijka będzie bezużyteczna, ponieważ linijka jest twarda, sztywna. Niestety nie będzie dało się na przykład zmierzyć długości rękawa, bo przecież trzeba rękę zgiąć. Nie będzie się dało tego zrobić, dlatego pani krawcowa użyje miary krawieckiej. A więc każdy, kto potrzebuje w swojej pracy dokładnych pomiarów, będzie wykorzystywał dokładniejsze narzędzia i przybory do mierzenia długości. Kochani, na stronie 27 mamy piórnik. Ktoś postanowił go zmierzyć. I teraz, które z dzieci, jak myślicie, zmierzyło poprawnie długość swojego piórnika? Moi drodzy, mamy dwie linijki i jedna z nich jest przyłożona od jedynki do dziesiątki, druga jest przyłożona od zera do dziewiątki. W jaki sposób powinniśmy przykładać linijkę, żeby było poprawnie?
Zapraszam Was do podręcznika na stronę 96. Nim przejdziemy dalej i nim rozwiejemy wątpliwości, który piórnik został zmierzony dokładnie tak, jak powinien być zmierzony, popatrzmy, jaką radę daje nam Noni. Popatrzmy, Noni chciała zmierzyć ołówek. Popatrzcie, jak przyłożyła linijkę do tego ołówka. Przykładamy mierzony przedmiot w tym miejscu, a tym miejscem jest 0, czyli początek naszej linijki. Początek, nie początek, bo to wszystko zależy. Niektóre linijki mają na samym początku 0, czyli tak jak linijka się zaczyna, od razu jest 0. Niektóre mają troszeczkę dalej, więc każdy z Was, patrząc na swoją linijkę, musi znaleźć to magiczne 0, bo od tego magicznego zera będziemy odmierzać długość naszego ołówka. I teraz popatrzmy, co nam jeszcze mówi Noni. Między zerem a kolejną dłuższą kreską, bo zero jest na takiej dłuższej kresce i potem mamy długie kreski na linijce i mamy kreseczki krótsze i po środku taka troszkę ani nie najkrótsza, ani nie najdłuższa. Uwaga, uwaga, między zerem a jedynką mamy odległość 1 centymetra. Między jedynką a dwójką też odległość 1 centymetra. Między dwójką a trójką też 1 centymetr i podobnie między trójką a czwórką, czwórką a piątką, piątką a szóstką. Czyli kolejne liczby między nimi jest odległość 1 centymetra. To jest bardzo ważna informacja. Teraz długość mierzymy w centymetrach. 1 centymetr zapisujemy jako 1 cm. Warto to zapamiętać, ponieważ centymetry pojawiają się bardzo często nie tylko na matematyce, ale również gdziekolwiek, czasami w sklepie takim budowlanym coś kupujemy, też mamy czasami podawane większe długości, a czasami właśnie centymetry. A więc warto tę jednostkę skrótową zapamiętać. I teraz popatrzcie, nasz ołówek przyłożono do zera i patrzymy, gdzie jest jego tutaj ten rysik do pisania. On się zatrzymał na liczbie 10. Oznacza to, że nasz ołówek ma długość 10 cm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I właśnie za pomocą linijki odmierzyliśmy 10 cm, czyli poprawne przyłożenie linijki do mierzonego przedmiotu to jest 0. Tym miejscem powinno być 0.
Popatrzmy teraz, jak również możemy posłużyć się, jeżeli nie mamy linijki, oczywiście ja zachęcam, żeby linijka zawsze była w waszym piórniku, bo nie wiecie, kiedy będzie nam bardzo, bardzo potrzebna. Popatrzmy, pomiar długości można wykonać również własną dłonią. Popatrzmy, przykładaj na przemian raz lewą dłoń, raz prawą. Ponieważ dłonie mamy tylko dwie, więc musimy te dłonie przekładać. Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa i tak długo, jak zmierzymy, aż dojdziemy do końca naszego przedmiotu. I na przykład w ten sposób tutaj dziecko zmierzyło długość dłuższego boku naszego podręcznika. I jaki wniosek, że dłuższy bok naszego podręcznika ma 4 dłonie, jest długości 4 dłoni, tak? A teraz ten sam bok podręcznika zmierz palcami. Przykładaj je tak jak na rysunku, czyli przekładamy palce, jeden palec, drugi palec i znowu od początku jeden palec, drugi palec. I tak długo, aż dojdziemy do samego końca podręcznika. I teraz na końcu jest, żeby porównać wyniki z wynikami koleżanek i kolegów. Czy mogą być różnice? Na przykład, czy ktoś może powiedzieć zaraz, zaraz, książka ma długość, ten dłuższy bok ma długość tylko 3 dłoni. A ktoś powie, nie, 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 u mnie to 5 dłoni. Dlaczego wy mówicie 4? Kochani, od czego to zależy? Oczywiście od tego, jaką mamy szeroką dłoń, jaką mamy dużą rączkę. Jeżeli ktoś ma drobną, kruchą, malutką rączkę, na pewno tych rączek będzie musiał przyłożyć tutaj więcej razy przełożyć i wyjdzie więcej. Podobnie z palcami. Jeżeli ktoś ma palce bardzo cieniutkie, chudziutkie, to tych paluszków przyłoży więcej, żeby odczytać, ile będzie razy tutaj ten palec się zmieści. Natomiast jeżeli ktoś ma bardziej okrągłe paluszki, no to tych palców będzie tutaj mniej. Czyli jak widzimy, ten pomiar też nie jest dokładny. Moi drodzy, chciałam Wam również pokazać tutaj, gdzie, jak również te ćwiczenia będziemy robić kiedy indziej, ale tutaj obok mamy właśnie taką miarę stolarską, miarę również, którą wykorzystują zapewne Wasi rodzice też czasem mierząc coś w domu. To jest taka miara z taśma, którą się wyciąga z takiej szpuli specjalnej, potem się to z powrotem wciąga. Jest ona metalowa niejednokrotnie, więc bardzo ostra, trzeba uważać na palce, kiedy ta taśma wciąga z powrotem naszą miarę. Trzeba uciekać, żeby nie przyciąć sobie palca. No i oczywiście miara krawiecka. To tylko tyle, bo te ćwiczenia będziemy robić kiedy indziej. Kochani, skoro już wiemy, jak należy przykładać linijkę do mierzonego przedmiotu, możemy teraz sprawdzić, które z dzieci dokładnie wykonało to zadanie.
Popatrzmy, wy macie oczywiście wykonać to za pomocą nalepek i napisać, przykleić nalepkę z napisem tak lub nie. Przyjrzyjmy się bardzo dokładnie. Pierwsze dziecko zmierzyło piórnik, przykładając linijkę od jedynki do dziesiątki. Ta dziesiątka to tutaj jest nieistotna, najważniejsze jest miejsce przyłożenia. Drugie dziecko przyłożyło od zera, które dziecko zrobiło zadanie poprawnie, właściwie. Gdzie przykleicie napis tak, a gdzie słowo nie. Oczywiście ja już widzę, że tutaj powinnam napisać nie. Dlaczego? Wy naklejacie, a ja piszę. Dlaczego nie? Dlatego, że to dziecko przyłożyło od jedynki linijkę, a nie od zera, a przed chwilą mówiliśmy, że powinno być od zera. Drugie dziecko przyłożyło od zera do dziewiątki, wiemy, że prawidłowo. Powiem Wam zaraz, dlaczego to jest takie ważne. Dlatego, że to dziecko, przykładając od jedynki, nie patrząc na to, że nie od zera odmierzyło, powie, że jego piórnik jest długości 10 cm, bo koniec piórnika przypadał na liczbę 10. Zapomnij o tym, że na początku była jedynka, a nie zero. Natomiast drugie dziecko, które przyłożyło prawidłowo od zera, odczytuje spokojnie wynik, że piórnik jest długości 9 cm, czyli to dziecko nie popełni żadnego błędu, natomiast to może. Czasami niektórzy mają linijki połamane, też się może zdarzyć. I tak naprawdę tego zera nie ma, bo się złamało gdzieś tam i zostaje jedynka. Czy to dziecko może wybrnąć z sytuacji, jeżeli naprawdę ma uszkodzoną linijkę i chciałoby też zmierzyć piórnik? Tak, tylko musi wykonać działanie matematyczne. Od miejsca, gdzie kończy się piórnik, czyli od 10, musi odjąć początek, czyli miejsce przyłożenia piórnika, czyli 1. Jeżeli to dziecko wykona działanie, że od 10 odejmie 1 i wyjdzie mu 9 cm, to zadanie też mu się zaliczy, też jest poprawne. No ale w naszym wypadku to dziecko miało 0, nie miało uszkodzonej linijki, dlatego zupełnie spokojnie od zera mogło przyłożyć. A więc można wybrnąć z tej sytuacji, ale po co, jeżeli możemy przyłożyć tutaj naszą linijkę od zera. Kochani, co dalej? Przed nami jeszcze kolejne zadania. Zaznacz według wzoru wyniki pomiarów tych przedmiotów. Czyli uwaga, mamy gumkę, do której przyłożono linijkę i teraz uwaga, sprawdzamy zawsze, czy przyłożono od zera idealnie, gdzie przypada koniec naszej gumki. Przypada na liczbę 4, a więc mamy 4. Uwaga, teraz jakiś zakreślacz. Przyłożono go od zera, linijkę, bardzo dobrze, wykonano to zadanie i koniec zakreślacza przypada na liczbę 7, czyli mamy siódemkę. Zakreślacz jest długości 7 cm, a gumka 4 cm.
No i została nam jeszcze śruba. Sprawdzamy, przyłożono ją idealnie od zera, a koniec śruby przypada na liczbie 3, czyli możemy odczytać, że śruba jest długości 3 cm. Który z przedmiotów jest najdłuższy? Trzeba go otoczyć zieloną pętlą. Nie trzeba nie wiadomo czego, nie trzeba wymyślać, żeby dojść do tego, że dłuższy i najdłuższy z przedmiotów, który będzie otoczony zieloną pętlą, to nasz zakreślacz. On będzie zielony. Natomiast najkrótszym przedmiotem jest śruba i ona będzie otoczona niebieską pętlą. Ona ma tylko 3 cm. Przejdźmy teraz na stronę 28. Przypomnijmy sobie to, co mówiliśmy przed momentem, kiedy Noni nam tutaj podpowiadała, że centymetr, 1 centymetr to skrót cymy. Czyli gdzieś zobaczycie taki skrót, a bardzo często na przykład jednostka cymy jest napisana na linijce nawet. Jeżeli zobaczycie taki skrót, to będziecie wiedzieli, że mowa tutaj o centymetrze. Uwaga, uwaga, ćwiczenie, które wykonamy jako pierwsze w tym momencie, to będzie ćwiczenie pierwsze, ale z numerem 3. Dopisz brakujące liczby na linijce. Wykonamy sobie to zadanie. Będziemy wpisywać brakujące liczby. Wy możecie oczywiście jak najbardziej wykonać samodzielnie. Czyli tak, za liczbą 0 i 1 mamy liczbę 2. Potem mamy liczbę 3, żeby przejść do liczby 4. Kolejna liczba to 5. Następna to 6. Siódemka, czyli 7. Potem mamy 8, 9, 10 i jeszcze kolejne liczby. 11. Następna liczba to 12. Mnie się tutaj już zaczyna nie mieścić. 13. Bardzo ciasne 14 i na samym końcu będzie liczba 15. U mnie już troszeczkę nawet poza. Spróbujemy to jakoś tak przesunąć odrobinkę, żeby nam się w miarę zmieściły. No, tak mniej więcej jest kiepsko, ale wiecie, jak to ma być. U mnie troszkę mało miejsca, więc ciężko, żeby te liczby wszystkie się zmieściły. Ale wiecie, że ostatnia kreseczka to liczba 15. No i na koniec, moi drodzy, tutaj widzimy, że ta linijka oczywiście może być zdecydowanie dłuższa. Linijki bywają czasami kilkudziesięciocentymetrowe, to zależy, jakim celom ta linijka ma służyć. No i przed nami zadanie następne, które polega na zmierzeniu długości linii. Powiększymy sobie tutaj to zadanie i mamy zmierzyć długości podanych linii.
Uwaga, uwaga, zaczynamy wielkie odmierzanie. Do tego zadania nie potrzebujemy linijki, ponieważ linijka została już narysowana. My mierzymy tylko sprawdzając, czy linie są w dobrym miejscu przyłożone, czy są dobrze narysowane od zera. A więc pierwszy, zielona linia, ma ona 6 cm. Uwaga, druga linia w kolorze takim bardziej pomarańczowym, od 0 do 8. Wobec tego możemy wpisać, że ta linia ma 8 cm. I linia trzecia, niebieska, wpisujemy, widzimy przy zerze rozpoczyna się, przy trójce się kończy, a więc 3 cm. Wiemy już, jak odmierzać długości. To, co musicie zapamiętać z dzisiejszej lekcji, przykładamy zawsze linijkę od zera. Staramy się zrobić to bardzo, bardzo dokładnie. I teraz, kochani, zadanie do samodzielnego wykonania. Weźcie linijkę do rąk i zmierzcie długości poszczególnych odcinków. Zmierzcie je bardzo, bardzo dokładnie. Linijka, czasami zdarza się, że linijki nie są zbyt dokładne, też takie bywają sytuacje, niestety. I zdarza się, że właśnie linijka, no chcemy zmierzyć, żeby było super dobrze, a wychodzi niezbyt. No i wtedy w tej sytuacji zaczynamy się martwić, jak to powinniśmy zrobić, żeby jednak było dobrze. Linijki, które kupujemy w sklepie, no niestety zdarzają się takie sytuacje, że linijka linijce nierówna. I może się również zdarzyć podobna sytuacja w waszej klasie. Może się zdarzyć, że ktoś zmierzy linijką jeden obiekt i powie wam inną długość, a wy zmierzycie i okaże się, że też jest inna długość. No, bywają i takie sytuacje. Wtedy musimy, no niestety, już na zdrowy rozsądek się zdać i sprawdzić, jak to wygląda w większości przypadków, czyli jak większość w klasie zmierzyła i wtedy próbujemy jakoś ocenić. Bardzo często wtedy wasza pani dokonuje oceny i mówi, słuchajcie, wpisujemy taką i taką liczbę. Ja jestem bardzo ciekawa, jaka długość Wam wyszła, jeżeli chodzi o zieloną linię. Bo mnie wyszła, nie wiem czy Wam również, mnie wyszła tutaj długość, odmierzając moją linijką, 10 cm. Nie wiem, czy Wam wyszło to samo. Jeżeli tak, to możemy podejrzewać, że mamy podobnie odmierzające linijki i chyba jest poprawnie. Uwaga! Linia fioletowa. Ciekawa jestem, jaka Wam wyszła długość, bo mnie wyszła długość połowy z tych 10, czyli 5 cm. Nie wiem jak Wam. Mnie wyszło 5 cm. Jeżeli tak, myślę, że jest dobrze. To teraz zajmiemy się linią czerwoną. Linia czerwona u mnie jest długości 6 cm. A u Was jak?
Czyli mamy zieloną 10-centymetrową, fioletową 5-centymetrową i czerwoną 6-centymetrową. Takiej długości wyszły mi moje linie według mojej linijki. Chciałabym, żeby wszyscy mieli dobre linijki, żeby mogli naprawdę poprawnie odmierzać. Kochani, co jeszcze trzeba w tym zadaniu tutaj naszym matematycznym zrobić? Tak jak mówiłam, dzisiaj są to zadania bardziej praktyczne, które przydadzą Wam się na przyszłość. Spróbujmy teraz zająć się takim fajnym, sympatycznym robotem. Uwaga, uwaga! Mamy mierzyć i podać wymiary robota. Robot jest świetny, a my będziemy mierzyć go na różne sposoby. Mamy zmierzyć tak wysokość robota, szerokość jego ramion oraz długość ręki. Czyli takie zadania dosyć skomplikowane. Uwaga, uwaga. No i teraz tak. Zmierzymy sobie, od razu będziemy wpisywać pewnie też nasze liczby, wyniki, które uzyskamy. Zaczniemy od wysokości robota. Kochani, popatrzmy, gdzie i jak odmierzyć wysokość. Wysokość to czubek głowy, czyli wybieramy sobie jakiś punkt na czubku głowy i jedziemy linią w dół. Ja Wam tutaj to zaznaczę na przykład na czerwono. Mam nadzieję, że mi się uda zrobić równą, równą linię. I teraz tak, od czubka głowy do ziemi, czyli tam, gdzie ten nasz robot stoi. To jest nasza wysokość robota. Proszę zmierzcie, przyłóżcie linijki i odmierzcie, jaka jest wysokość robota. U mnie wysokość robota wyszła 17 cm. Nie wiem jak Wam. Za chwileczkę sobie uzupełnimy te wszystkie informacje. Na razie zajmujemy się odmierzaniem. Ta linia powinna być prosta. Troszkę u mnie, tak mi się wydaje, troszeczkę krzywo tutaj przyłożyłam, ale od czubka głowy aż do podstawy, gdzie ten stoi, gdzie ten robot stoi. Teraz zmieniam sobie kolor, na przykład na kolor zielony i zajmiemy się teraz szerokością ramion robota. Szerokość ramion, zobaczcie, te ramiona są takie dziwne, te ręce, prawda? Wobec tego, ale ramiona mamy tu jedno ramię i tu drugie. I teraz musimy przyłożyć naszą linijkę i zmierzyć szerokość robota. Mam nadzieję, że Dobrze. Szerokość robota, jego ramion oczywiście. Mierzymy. U mnie szerokość ramion robota wyszła 10 centymetrów. Nie jest szerokość 10 centymetrów. No i co nam tam jeszcze zostało? Zmienimy sobie jeszcze jeden kolor. Co mamy zmierzyć? Mamy zmierzyć długość ręki, czyli musimy, moi drodzy, od ramienia aż do dłoni, tutaj do palców. Tak gdyby robot miał palce, to byśmy zmierzyli. Uwaga, przykładamy. No, mniej więcej jest. I mamy długość ręki. Ja sprawdzam u siebie, ile ta długość ręki wynosi. Ja mierzę razem z Wami, moi drodzy, pracuję razem z Wami. U mnie długość ręki wyszła 9 cm. W takim razie mamy już wymiary naszego robota. Teraz będziemy zapisywać, co uzyskaliśmy. Czyli tak, wysokość robota, pamiętacie ile było? Wy nie musicie pisać już centymetrów, bo one są. Wysokość robota to 17 cm. Szerokość ramion robota, pamiętacie, to była nasza zielona linia. Szerokość ramion robota wynosiła 10 cm. 10 cm. Natomiast ręka, czyli długość ręki od ramienia aż do, powiedzmy, palców robota, to jest 9 cm. A więc mamy zmierzonego robota, jego wymiary podane. Kochani, zadania praktyczne bardzo przydatne. Ćwiczcie z linijką, odmierzajcie, mierzcie różne przedmioty, podawajcie długości. Jest to bardzo potrzebne, bo tak jak mówię, w życiu niejednokrotnie będziecie korzystali z linijek, będziecie korzystali z miar różnego rodzaju, czy to krawieckiej, czy to mierniczej, stolarskiej. Różne miary będziecie wykorzystywać, a jeżeli nie będziecie umieć, no to będzie to problem. Dlatego starajcie się ćwiczyć dużo i doskonalić tę umiejętność. Mam nadzieję, że dzisiejsze zajęcia, dzisiejsza lekcja, bardzo przydatna moim zdaniem, będzie przez Was wykorzystywana niejednokrotnie i niejednokrotnie do niej wrócicie i będziecie bawić się w odmierzanie, mierzenie, a linijka na stałe zagości w Waszym piórniku. Kochani, to dzisiaj tyle. Ja się z Wami już dzisiaj żegnam. Do zobaczenia i do usłyszenia. Pa, pa!